są pytania, bardzo prosimy.
Dzień dobry, Magdalena Prynet, Polsat News. A propos Zielonego Ładu. Mówicie Państwo, że Prawo i Sprawiedliwość, europosłowie Prawa i Sprawiedliwości nie popierają. To przypomnijmy, co było wcześniej. Janusz Wojciechowski, komisarz do spraw rolnictwa w Unii Europejskiej z Prawa i Sprawiedliwości. Wpis portal Twitter, grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Zielona reforma wspólnej polityki rolnej powstała w Warszawie i nazywała się najpierw programem rolnym PiSu. Mowa o Zielonym Ładzie. Były minister rolnictwa Robert Telus mówił, że Polska ma swojego człowieka i że to Polska rządzi rolnictwem w Unii Europejskiej. No i kolejna sprawa, również Janusz Wojciechowski. Zielony Ład w rolnictwie jest w pełni zgodny z programem rolnym Prawa i Sprawiedliwości z dwa tysiące dziewiętnastego roku i bardzo dobry dla rodzinnych gospodarstw rolnych w Polsce. Czytam, cytuję. To jak Państwo się do tego odniesiecie?
Z przyjemnością się odniosę, jeżeli państwo, po, jeżeli państwo pozwolicie. Założenie, które sobie, które sobie ktoś wymarzył i które proponował, ma się <laughs> no nijak do tego, co Unia Europejska wprowadziła. Stworzyli Frankensteina, który jest szkodliwy. I w praktyce okazuje się, że to, co proponują, jest kosztowne, idiotyczne i generujące problem. Przypominam, Zielony Ład ma na celu de facto ratowanie planety, gdzie Unia Europejska jest odpowiedzialna za siedem procent zanieczyszczenia. Niektóre wpisy i tweety mogły być nie do końca przemyślane, co nie zmienia faktu, że w trakcie realizacji szaleńczego programu zauważyliśmy i widzieliśmy, głosując piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli w pierwszym głosowaniu przeciw, że to jest szaleństwo. Po prostu się temu sprzeciwiliśmy. Więc mam do pani redaktor z Polsatu prośbę. Gdyby pani była uprzejma teraz zacytować i pokazać głosowanie z piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, przynajmniej w swoim materiale. Będzie pani uprzejma?
Jeżeli ja mogę.
To bardzo proszę.
Akurat nie robię materiału na ten temat, natomiast no, głosowanie jedno, tak?
To jest też istotne, żeby spojrzeć na sprawę, ponieważ wie pani, to co ktoś mówi na Twitterze, to jest bardzo istotne i dziękuję pani za to pytanie.
Powiedział pan.
To jest bardzo istotne, co ktoś mówi na, na, na jakikolwiek temat, ale głosowania to nie opinia, nie przewidzenie, nie tweet. My głosujemy, przygotowujemy się do, do głosowań, analizujemy każdą najmniejszy, każdy najmniejszy element i to głosowania decydują o tym, jaka jest przyszłość. Proszę na to zwrócić uwagę. Powtórzę, piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, cztery lata temu ponad. Proszę bardzo.
Pozwólcie Państwo jeszcze kilka zdań. Zielony Ład to Timmermans i von der Leyen. Przypominam Państwu, że Frans Timmermans był wiceprzewodniczącym od Zielonego Ładu i to on powywracał stoliki, to on szantażował, tak, to on szantażował komisarzy.
I zniknął.
Dość powiedzieć, że kiedy prezentował czternastego lipca specjalnie, bo on był zwolennikiem i Był do momentu, kiedy uciekł od zdarzeń, które zaprojektował, że potrzebna jest rewolucja, że trzeba zburzyć stary świat i zbudować nowy. Kiedy prezentował pakiet Fit for fifty five, nie został on wieczór, w noc wcześniej przyjęty przez jedną trzecią komisarzy. Przypomnę, że głosowaliśmy nie tylko przeciwko Zielonemu Ładowi, ale przeciwko dokumentom, które wynikają z tego Zielonego Ładu, bo to jest strategia bioróżnorodności, to jest strategia leśna, to jest E T S, czyli to europejskie, system europejski kupowania uprawnień do emitowania dwutlenku węgla, przeciwko E T S-owi dwa, czyli tego, żeby obywatel płacił za to, czym tankuje, czym grzeje, czy też chłodzi swoje własne domy i mieszkania. Głosowaliśmy przeciwko dokumentom związanym z elektrycznymi samochodami. Przy większości jesteśmy realistami. Zawsze pytaliśmy o pieniądze, bo tych pieniędzy po prostu nie ma, nie ma, a pomysł Komisji Europejskiej, pani von der Leyen, większości parlamentarnej, która jest liberalno-lewicowa, jest taki, że obywatel ma za to zapłacić. Ja bym zacytowała tutaj Donalda Tuska, nie tylko z dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale z ostatnich dni po spotkaniu w swojej grupie politycznej, gdzie mówi, że murem stoją za Zielonym Ładem, nie wyciągają absolutnie wniosków.
A więc,
I chcę przypomnieć, że rząd Zjednoczonej Prawicy zaskarżył do Trybunału Sprawiedliwości większość dokumentów związanych z Zielonym Ładem. Słyszeliśmy, że Donald Tusk będzie je wycofywał. W związku z tym opinie, które pojawiają się na Twitterze, są tylko i wyłącznie opiniami. My jesteśmy politykami, bierzemy polityczną odpowiedzialność za to, co się dzieje w parlamencie. Czytamy dokumenty, pytamy, w jaki sposób będą wdrażane. Nie ma naszej zgody na to, żeby łupić obywateli.
a więc nie tweety, a głosowania. A głosowania są jednoznaczne.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Czy jeszcze są pytania?
To pani europoseł jeszcze raz cytat z Donalda Tuska dokładny, jakby pani przywołała.
Nie mam takiej ściągi jak pani redaktor, ale jeżeli zostawi pani swoje namiary, to prześlę te, bo było tych wypowiedzi bardzo wiele jako przewodniczącego Rady Europejskiej.
Ale rozumiem, że to, to pytanie chyba ma sugerować, że Donald Tusk nie jest za Zielonym Ładem, czyli E P P nie głosowało za, szczególnie w ostatnim głosowaniu.
Patrzę na to, co teraz premier...
A może pani rzucić okiem na głosowania? Z tego tygodnia.
Tak, ja już, już jeżeli chodzi o głosowania, tak,
Bardzo dziękujemy, bo ja jestem przygotowany.
Ja mówię od...
tutaj jest pan przygotowany, absolutnie.
Tak, to jest, myślę, że to jest istotne, aby zwracać uwagę naprawdę, naprawdę to, jak będzie wyglądała przyszłość i czy Polacy będą płacili od, od trzydziestu do trzystu tysięcy, nie decydują tweety, nie decydują nawet konferencje prasowe, decydują głosowania.
Ja mam pytania też konkretne o inne rzeczy.
A kiedy prze, przejrzymy wszystkie głosowania posłów Prawa i Sprawiedliwości, pokazują bardzo jasno, o czym pani minister wspomniała, nie tylko głosowanie z piętnastego stycznia, ale szereg głosowań. Jesteśmy i byliśmy przeciwko Zielonemu Ładowi i nikomu nie uda się przylepić tego do nas, jakkolwiek fikołki próbowaliby robić.
Wystarczy, pani redaktor, w Goglach nawet odnaleźć od dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy był przewodniczącym Rady Europejskiej, później przewodniczącym swojej grupy politycznej. Tak, rzeczywiście chcą oszukać obywateli w tej chwili przed wyborami dziewiątego czerwca. Naprawdę to są kluczowe wybory do Europarlamentu, bo jest szansa, żeby tę większość zmienić, żeby odsunąć Platformę, P S L, Lewicę od tych decyzji, które szkodzą Polakom. Więc Platforma Obywatelska i P S L dostał zgodę swojej grupy, między innymi pana posła Webera, żeby głosować tak jak my, dlatego że mają swoją oszukańczą narrację, jak zwykle zresztą. W związku z tym na pewno odnajdzie pani kilkadziesiąt takich sformułowań, bo to jest odpowiedzialność przewodniczącego Rady Europejskiej, który naciskał na różnego rodzaju szefów rządu, żeby grać w ten Zielony Ład po ostatnie spotkania w grupie politycznej.
Pani redaktor, jeżeli można, bo dosyć istotne pytanie pani zadała. Ja, ponieważ jestem absolutnie przekonany, że rzetelność stacji, którą pani reprezentuje, i również jestem absolutnie przekonany co do pani, pani rzetelności dziennikarskiej, to chciałbym zwrócić uwagę tylko na być może bardzo proste uproszczenie, które niesie ze sobą olbrzymie konsekwencje merytoryczne, bo słuchając pani pytania, jakby odnosiłem wrażenie, że stawia pani znak równości między tym wariactwem, tak to nazwę, tym szaleństwem, albo też przemyślaną, bardzo konsekwentną strategią lobbystyczną, która jest ukryta pod hasłem Zielony Ład, reprezentowaną przez wspomnianego tutaj chociażby Timmermansa, który czmychnął, von der Leyen. Też pada tutaj nazwisko w tym kontekście szefa największej frakcji w Parlamencie Europejskim, pana Webera, który zwracał się do pani von der Leyen, że my I P P jesteśmy partią Zielonego Ładu. I teraz pani w tym pytaniu przywołuje tutaj wypowiedź pana Wojciechowskiego, odwołuje się do programu rolnego Prawa i Sprawiedliwości i stawia pani taką zbitkę, taki znak równości między z jednej strony tym szaleństwem, tym Zielonym Ładem Webera, Timmermansa, von der Leyen, szaleństwem, które skutkuje chociażby tymi kwotami, o której tutaj mowa, z programem rolnym Prawa i Sprawiedliwości, bo jedno i drugie nazywa pani Zielonym Ładem. Proszę pani, no właśnie odwołując się, pozwol, pozwoli pani, odwołując, od, odwo, nie, nie, pani cytuje, cytując, zadając to pytanie, stawia jak gdyby ten znak równości.
Przerwę tylko na chwilkę, że nie ja, tylko komisarz Wojciechowski.
Ja panią nie atakuję, ja tylko chcę zwrócić uwagę, że jest to bardzo duże uproszczenie, bo Program rolny Prawa i Sprawiedliwości i również to mówienie, czy pisanie, jak rozumiem, przez pana Wojciechowskiego, odnosi się chociażby do naszej konferencji rolnej, która miała miejsce w Kadzidle. I wie państwo, wtedy pojawił się taki pomysł, obśmiany tutaj na salonach warszawskich i w stacjach telewizyjnych, Krowa Plus.
Tak.
Ileż to śmiechu i, i żeby nie powiedzieć rechotu wywołał.
Ile hejtu był.
A co się za tym kryło? Konkretne środki finansowe, które między innymi również dzięki panu Wojciechowskiemu i jego zaangażowaniu w ramach środki, środków unijnych płynęły do rolników. W programie rolnym, w uproszczeniu nazywanym Zielonym Ładem i stawiana jest ta zbitka między właśnie Timmermansem, von der Leyen a naszymi pomysłami, jest chociażby wsparcie rodzinnych gospodarstw rolnych, wsparcie ekologicznego rolnictwa, dobrostan zwierząt i środki finansowe, które za tym idą.
Tak.
I wie pani co? Pod czymś takim ja również dzisiaj obydwoma rękoma, ja, ja, jako wnuk sądeckich górali, sądeckich chłopów się podpisuję, bo jestem, całe moje dzieciństwo, całe moje wakacje to była praca w gospodarstwie rolnym, w trudnym gospodarstwie rolnym w górach u moich dziadków. I ja marzę o tym, żeby mój syn, moje wnuki również mogły chociażby częściowo tak wakacje spędzać, bo to jest spuścizna i dziedzictwo pokoleniowe. Dzisiaj polski rolnik jest człowiekiem wykształconym, jest człowiekiem obytym, jest człowiekiem świadomym i dlatego bardzo szanując stację telewizję Polsat, szanując panią redaktor, prosiłbym, żeby takich prostych, żeby nie powiedzieć prostackich zbitek nie robić, bo Zielony Ład, o którym mówiliśmy w naszym programie rolnym, to nie jest to wariactwo Timmermansa, von der Leyen, a najlepszy dowód to to, o czym mówił Dominik, pani, pani, pani poseł. Przeanalizujcie, jak głosowaliśmy.
Po prostu głosowania. Myślę, że to bardzo jasno odpowiada na pytanie, kto i co popiera.
Dziękuję.
Jak Państwo wiecie, jest też plan, aby zakazać ogródków, małych grządek de facto przydomowych, tylko wielkie koncerny będą mogły produkować. My także głosowaliśmy przeciw. Jesteśmy absolutnie propolscy. Kochamy polską żywność, kochamy polskie powietrze, dbamy o Polskę, ale staramy się, aby to nie było szaleństwo napychające kabzę wielkim firmom, wtedy, kiedy niemiecki przemysł motoryzacyjny pada i trzeba wymyśleć coś nowego, czyli auta elektryczne, bo będziemy ratować planetę, pomimo tego, że Unia Europejska, powtórzę to po raz kolejny, to tylko siedem procent zanieczyszczenia całej planety. My patrzymy na to rozsądnie i prosimy i zwracamy uwagę także do, do szanownych Państwa, którzy nas oglądają i słuchają. Proszę zwrócić uwagę na głosowania, przeanalizować je. To wszystko jest dostępne w naszych mediach społecznościowych. Ja na bieżąco publikuję, zresztą każdy z nas z naszych komisji, to co się dzieje. Więc próba manipulacji, ktoś coś powiedział, ktoś coś napisał, głosowania. Aż chciałoby się użyć hasła głosowania głupcze w kampanii, co? <laughs> E, dziękujemy Państwu, bo rozumiem, że, że to wszystkie pytania.
Są jeszcze?
Tak, pytań nie mam, tylko się odniosę jeszcze, że moje pytanie to tak naprawdę były tylko cytaty z wpisów komisarza
Tak, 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 oczywiście.
Tak, tylko że one są, oczywiście, tylko że my zwracamy uwagę na to, że, że one są bardzo często używane do tego, aby manipulować.
Wojciechowskiego, więc to nie moja zbitka.
My jesteśmy świadomi tego, bo one się pojawiają już od, kilka, od kilku tygodni czy od kilku miesięcy, a są używane do tego, aby manipulować, stawiać tą równość, o której minister Brudziński mówił, tylko i wyłącznie po to, aby próbować nas obarczyć szaleństwem, przed którym ostrzegaliśmy, przeciwko któremu głosowaliśmy piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, z którym walczymy od ponad czterech lat i my nie boimy się wyjść na konferencję, pokazać dokumentów i rozliczyć się przed rodakami, jaki mamy stosunek do tego. Ja nie widziałem konferencji europosłów Platformy w, ostat-, w ostatnich tygodniach czy miesiącach, którzy wyszli i rozliczyli się ze swoich głosowań. Zachęcam i wzywam, niech Belka wyjdzie i odpowie, dlaczego nie wziął udziału w głosowaniu, dlaczego E P P głosuje za Zielonym Ładem. Niech wyjdą, niech mają odwagę stanąć przed kamerami, stanąć przed Polakami i powiedzieć, jak głosowali. Ja jestem gotowy do tego, aby stanąć obok nich i pokazać nasze głosowania. Do takiej sytuacji nie dojdzie, ponieważ wstydzą się. Co innego robią w Polsce, co innego robią w Brukseli, ponieważ są politycznymi oszustami.
To ja, panie redaktor, dziękuję za to pytanie, bo dzięki temu mogłem sobie taką historyczną retrospekcję zrobić i wrócić do wakacji u mojego dziadka w Beskidzie Sądeckim.
Mogliśmy wyjaśnić. Dziękujemy pięknie.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze?
Dobrego weekendu, tak?
Jeszcze?
Jeszcze jedno pytanie.
A, jeszcze? Proszę bardzo.
Anna Bytniewska, Polska Agencja Prasowa. Ja mam takie pytanie. Jak, jaka jest podstawa pan, państwa wniosku, że nie będzie wsparcia finansowego dla realizacji dyrektywy budynkowej?
Troszeczkę niżej mikrofon, dobrze? Troszeczkę minimalnie. O.
Czy jest to gdzieś ujęte w, w tej dyrektywie? Przecież mamy programy termomodernizacyjne, program Czyste Powietrze. Jak państwo się do tego odniosą?
No panie redaktor, właśnie całe, całe wariactwo polega na tym, że z jednej strony, tak jak już nawet przywoływałem to w swojej wypowiedzi, ponad siedemset tysięcy Polaków składa wniosek w ramach programu Czyste Powietrze, w ramach tego projektu termomodernizacyjnego o wymianę kopciucha na kocioł gazowy, po czym nagle pyt, jest jakaś y, zwrotka i okazuje się, że gaz już jest y, energią nieczystą, brudną, kopaliny, więc y, nie tylko nie będzie kontynuacji tego programu, ale ci, którzy wymienili kopciuchy na gaz, od, o ile się nie mylę, dwa tysiące czterdziestego roku <laughs> będą musieli te wymienione przy wsparciu środków unijnych kotły gazowe w ogóle wyeliminować i instalować pompy ciepła, instalować fotowoltaikę, ale uwaga, żadnych środków w tej dyrektywie zapisanych nie ma.
No.
Czyli wyłożyli swoje pieniądze nawet przy wsparciu programu Czyste Powietrze na wymianę kotła węglowego na kocioł gazowy. Za kilkanaście lat będą abarot musieli to wymieniać na pompy ciepła, ale jak Niemcom przyjdzie do głowy, zakończy się wojna na Ukrainie i dostaną dostęp na powrót do ruskiego gazu, No to, to wtedy będzie, nie, nie, to wracamy, wracamy do gazu. Jak niemieckiej gospodarce zrobi się gorąco, tak jak miało to miejsce w, w szczycie konfliktu i kryzysu gazowego, to wtedy my, którzy wybudowaliśmy dzięki no, dalekowzrocznej polityce, wizjonerstwie świętej pamięci pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego gazoport w Świnoujściu i byliśmy zabezpieczeni, to co usłyszeliśmy, mamy dzielić się tym gazem z Niemcami. Wtedy ten gaz nie był brudny, nie był czysty. Więc proszę państwa, interesy, interesy, jeszcze raz interesy. Tylko dlaczego kosztem kieszeni polskich obywateli? Dlaczego mają być tak drenowane, że dzisiaj właściciel, nie wiem, no przykładowo domu z tak zwanej kostki P R L-owskiej, będzie, który w tym domu mieszka, który sobie wymienił kocioł węglowy na kocioł gazowy, dzisiaj będzie musiał wyłożyć, rodzina tam zamieszkująca, lekko licząc, trzysta tysięcy złotych, bo to wymiana okien, instalacja pompy cieplnej, instalacja, wymiana termomodernizacja, et cetera, et cetera. Po czym nagle okaże się, że nie, no jednak Niemcom, którzy dostają do, na powrót dostęp do ruskiego gazu, bardziej opłaca się przesterować gospodarkę na gaz i znowu będziemy to wywracać do góry nogami.
Ja tylko jeszcze jedno zdanie dodam, dlatego że w każdym dokumencie nie tylko są pytania, ale muszą być zapisy, które mówią o tym, jakie są źródła finansowania. Tutaj absolutnie one się nie pojawiają. Tak jak pani redaktor mówi, no są różne programy, ale nie wiem, czy pani redaktor wie, od kiedy w Unii Europejskiej i w Polsce termomodernizuje się budynki. W wypadku Polski od czasu przedakcesyjnego. Dlaczego nie mamy, z, mamy jeszcze około kilkunastu milionów domów i budynków wielomieszkaniowych do termomodernizacji? Dlatego, że takich pieniędzy w systemie nie ma. I mówi pani o programach. Oczywiście można je w różny sposób przekierować, ale to jest tylko i wyłącznie dopłata. Kilka tysięcy naprzeciw trzystu tysiącom, które trzeba wydać. To jednocześnie też ogromny wzrost materiałów budowlanych. Młodym możemy powiedzieć, jest drogo, będzie jeszcze drożej.
Dziękujemy wszystkim za obecność na konferencji prasowej. Do zobaczenia.
I miłej soboty. Dziękujemy bardzo.
Dobrego weekendu, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Do widzenia.
Do widzenia.